Robakomat, robakomat. Potrzebuję robaki. Dobra, teraz weźmy. Tu są kolorowe. sześćdziesiąt dwa. sześćdziesiąt dwa. Jest. O, tu resztę oddało. A ja chcę jeszcze wziąć. To u mnie jeszcze nie wszystko. Można również kartą zapłacić, widzę. Nowo ciśnieni. pięćdziesiąt dwa. Poproszę, czerwone robaki. Plum. O, i super. O. Zawsze można w nocy wziąć robaczki. Dobra, czas nad wodę. Witam serdecznie na kanale Wędkarstwo kropka p l. Dzisiaj spławiczek. Takie fajne spławiczki pod kątem lina złotego karasia, Japońca. No zobaczymy, zobaczymy. Jestem z samego rana, godzina czwarta i będziemy próbować je złowić. Z rana zawsze biorą najlepiej. Dlatego też jestem właśnie z samego rańca, skoro świt. Dobra, rozstawiamy boloneczki, boloneczki. Obydwie to sześciometrowe bolonki na spławikach przelotowych. Na co będę łowił? To zobaczycie wkrótce. Na razie szybko, szybko się rozkładam. Pierwsza bolonka Braina od faworyta. O, zaraz ustawimy gruncik. Właśnie taki spławik. I trzeba tutaj ustawić teraz. Myślę, że taki gruncik gdzieś powinien starczyć. Fajnie by było, jakby się z rana nim jeszcze tutaj nie plątało. Ok. Liczymy, może styknie.
Jedna wędka. Już tutaj ustawmy sobie do podpórki. O, luks. Druga wędka. Druga wędka jest to wędka od Mikado. Yy, spławiki to są świecące spławiki ogólnie. Nie będę ich włączał, bo już nie ma po co włączać, bo już jest jasno. Ale również Mikado Fishing sześć metrów. Ciach, ciach, ciach. Szybkie rozkładanie. Z rana zawsze szybko się rozkłada, a składa się już tak mniej szybko. Jak to na rybach. Zawsze chce się zacząć wędkować jak najszybciej. Ok. Dobra, teraz szybkie ustawianie gruntu. Również. Mniej więcej wiem, jaki tu jest grunt, także nie będę dużo kombinował. Zobaczymy. Najwyżej jeszcze trochę przestawię. Tu haczyk. Dobra, teraz tak. Kukurydza. Takie coś zakupiłem. Kukurydza wędkarska, Jacksona Premium. Białe robaki standardowo. No i dobra, tutaj gotowe, tutaj gotowe. Rozkładamy podbierak. Żeby nie było. Rozkładamy podbierak. Żeby podbierak już był rozłożony. Dobra, siadamy na swoim tronie. Osadzamy się, żeby było git. Dostosowujemy wędeczki. No i czas zakładać. Będę zakładał jedną kukurydzę z białym robakiem. Okay. Za chwilę oczywiście zobaczę. Mam również czerwone robaki, które również będę chciał zakładać. Może dwa. I zaraz dokopiemy się do czerwonych robaków. Dobra, pierwszy zestaw poleci tam pod trzcinkę. O.
No i może tam jest tak płytko. I oczywiście tutaj drzewa, gałęzie też są. Ok. Pierwszy zestaw. Tą podpórkę będę musiał trochę przestawić, żeby mi ona bardziej o tu leżała. Będzie pasować. A drugi zestaw bierzemy. A drugi zestaw bierzemy kukurydza z czerwonym robakiem. Tak typowo, typowo pod lina. Najpierw czerwonego zarzućmy. I, i jedna kukurydza. A z czasem będziemy kombinować, co będzie lepsze. Ok. Bach. Spławik stoi. <clears throat> A my przygotowujemy już tutaj dalej kamery do nagrywania. Może brań na spławik. Także czekamy na brania.
Mamy pierwszą rybę. Mamy pierwszą rybę. Pierwszą rybą. Pierwszą rybą będzie mały linek. Mały linek, dlatego tutaj delikatnie go podniesiemy na wędce. Ale jest pierwszy lin. Już dwa zestawy zostawiłem, <laughs> są na trzcinach. Ua! Malutki linek sam się uwolnił. No dobra. Mamy, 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 mamy rybę. Będzie to chyba linek, wydaje mi się. Nie będzie to jakiś szał wielki, ale jest linek. Jest linek. Drugi dzisiaj. Malutki, ale jest. Malutki, ale jest. Teraz go ładnie wziąć. One są bardzo śliskie i bardzo ciężko je utrzymać. Ale jest. O, czerwony robaczek. I taki maluszek. Taki maluszek. Ale po te rybki dzisiaj przyjechałem. Także zmykaj.
Mamy jakąś rybę fajną. No, do tej ryby to trzeba będzie użyć chyba podbieraka. No to już jest fajniejsza ryba. Będzie ciutkę większy lin. Jest w podbieraku. No w końcu się udało po dłuższej przerwie złapać kolejnego zielonego. Tym razem ciutkę większy, ciutkę, niedużo większy, ale jest. O, patrzcie, jaki fajniutki. Nie jest jakiś tam spokój. Nie jest jakiś tam wielki, ale już taki fajnowaty. Śliczna ryba. Dobra, w takim razie trzeba powoli rybce zwrócić wolność, oczywiście. O, zmykaj, kolego. O, super poszedł. Mamy branko.
Mamy jakąś rybkę, ale to będzie malutka rybka, krasnopiórka. Niestety już się robi coraz jeś, jaśniej. Słoneczko coraz bardziej na górze. No i zaczyna brać jakiś tam białorybek podchodzić. Myślę, że jeszcze parę minut posiedzę. Zobaczymy, może, może jeszcze jakimś fartem wejdzie jakiś linek, może Japoniec, ale szczerze powiedziawszy, to nie widzę zbyt wielkich perspektyw przy tej aurze. Dobrze, że jestem w cieniu, także No dobra, chyba składam już bolonki, bo tu nie ma sensu. Już tak słońce wysoko, że tutaj się po prostu nic nie dzieje. Jeszcze z rana coś tam buńkowało. Chociaż małe linki, ale zawsze są. Na spławik fajne łapanie. A więc do zobaczenia na kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.